I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze szóstki z, z Bossa Dreadbloona. E, I tak, i tak, dzisiaj i napiszcie komentarz, jak wam się spodobał odcinek. I tak, dzisiaj jeszcze będzie jeden materiał z, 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 no, z, no, z, no, z Adventure, a z, z Adventure Time będzie jeszcze jeden materiał. Wiem, że nie biliście, wiem, że nie biliście czterech łapek, ale, ale nagram odcinek, bo mi się fajnie nagrywa tą gierkę z, z, z Bloons Adventure Time, więc wyczekujcie kolej, kolejnego odcinka, troszkę później będzie, więc... A na razie się zajmujemy bossem, więc na razie jest odcinek z bossa, z szóstki, więc zaczynamy. E, ciekawa jest zasada, że boss się porusza o sto pięćdziesiąt procent szybciej, no to ciekawe. I tu mamy zablokowane, tutaj mamy i, i Spy Factory mamy pięć pięć dwa dwa, no tutaj Monkey Village mamy tak. I to jest, to jest dosyć ciekawe, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, zobaczymy, co sobie poradzimy. Także dzisiaj będą, także dzisiaj będą dwa materiały, więc zapraszam. A skitram sobie tego naszego bohatera tutaj. Więc, więc mapa jest ciekawa. No, elitka na pewno coś będziemy robić, więc... Także no. Więc Spy Factory... Uuu, tylko do tego można. No, tego nie można. To jest w sumie dobry upgrade. Chyba rozumiem, dlaczego zablokowali, bo to jest dobry upgrade, więc... Także na pewno Spy Factory będziemy używać, bo to jest bardzo dobre na, na, na te, no, na te, te, co wysyła boss, te baloniki. A tutaj mamy zablokowane, no to... Uuu, Monkey Police, o kurde, no to będzie ciekawe. Ciekawe, czy na elitarnym, no na, na, na elitce jest to zablokowane, czy dalej zablokowane. No to kurde, bez tego to nie wiem, kurde. Mm, to trochę nam wiele daje do myślenia. Dobra. Mm, I też kurczę, no szybciej się porusza boss, to jest coś, to jest coś ciekawe, więc... Także no. Ja sobie tutaj może postawię marketplace, wiecie? Więc ulepszmy sobie jeszcze naszą tą Dart małpkę ulepszę. Pod te. Pod triple shoty. Także ja ostatnio zauważyłem, że wam się strasznie podobają odcinki z bossa. Jest bardzo fajnie, super. Więc super, że wam się podobają odcinki. Nie wiem, czy dawać sobie tutaj? No dobra, dawajmy sobie, to chowajmy sobie te farmy, więc...
Więc ja zrobię wam cięcie, bo to się nic nie będzie działo. Ja będę, ja będę sobie tylko farmił, więc zobaczymy się na bossie w sumie. Na pierwszym tierze, więc za chwilę się zobaczymy. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Postawimy sobie pięć, pięć marketplace'ów. Teraz sobie się, sobie, sobie, to sobie jeszcze postawimy. Dobra. I postawiłem trochę Moab, no, no, Moab, a, no, mo, Moab, no, wiecie, tych Moab, no wie, nie mogę się wysłowić, kurde, tych, tych, no, tych na sterowce. I teraz zaczynamy, więc dobra, więc teraz tak. Ulepszę sobie to w sumie i pójdę pod to. O, mogę nawet pójść pod te. Dobra. Dobra, więc pójdziemy sobie pod te. A niech nam, dobra, niech, niech nam tak po prostu, dobra. E, te. Dobra, mamy już na ten piąty tier już mamy, super. R- raczej no, raczej bez problemu to pokona, znaczy uda nam się pokonać, dobra, super. Dobra. Dobra, no i pokonaliśmy pierwszy tier w sumie, super, dobra. Teraz sprzedaję sobie te. Um, to chyba można zostawić sobie, więc super, dobra. E, mogę sobie pójść też pod to w sumie, dobra. Więc pójdziemy sobie pod to. To są lepsze. <clears throat> Dobra, i teraz tak. I teraz, nie wiem, jakoś w tym miejscu bym chciał sobie postawić trochę farmek. I to będzie Monkey Village, się może zmieści się raczej, zmieści się, bo nie wiem. Zmieści się, dobra. I tutaj sobie zrobimy to. Dobra, bo tutaj będę chciał sobie... Mm. Nie wiem, czy mi się... O. Dobra, zmieści się farmer w sumie, super. Dobra. Na kolejny tier, nie wiem, może druida albo mada bym może postawił, wiecie? W sumie. Postawię sobie mm, za chwilę może... Zapomniałem tutaj ulepszyć pod dolny tier. Kupmy sobie y, tego.
Dobra, bo trzeba już wybijać powoli przebicia, bo na trzeci tier będę chciał paragon do Dartmouthki postawić, więc... Dobra. Jak bo w ogóle teraz widzowie, jak chcę pokonać bossa? W sumie kolejny... To w sumie bym druidem sobie pokonał. Dobra, kolejny to druidem pokonamy. I tak, teraz y, właśnie Kamo sobie tutaj dajmy. Dobra, więc kolejny będziemy druidem pokonywać. I dam sobie tu jeszcze to, dobra, pyk, ulepszę pod to. Cyk. Dobra. A teraz na spokojnie. Cyk. Daję druida. Pewnie mi się nie uda wzmocnić do pięciu. No się uda tutaj jakoś. O. Jest mocny. Nie, nie jest wzmocniony nawet, nie. Jakbym tutaj dał? To by dobra, ma, dobra, jest, jest wzmocniony. Tak, nie, nie, nie jest wzmocniony do pięciu, ale to i tak w sumie nie musi być. Więc to jest bez różnicy w sumie. A właśnie, ulep-, zapominam, zapominam ulepszać farmę. Trzeba ulepszać farmę, dobra. Zaraz na, na magiczny jest nie ten. Więc teraz trzeba będzie tutaj tak shootera bym trzeba było dać w sumie. No nie wiem, co teraz. Mamy łódki, to można kup-, w sumie można by było kupić wiadomo co. Ale dobra, jakoś sobie. Dobra, no dobra, jakoś dobra, super. Udało się przebić tą warstwę. No i mamy teraz tu ten tier, dobra, super w sumie, super. No i teraz dajemy farmy kolejne. I dam sobie kolejnego tego farmera. Kupię sobie troszkę farmerów. Jakoś w tym miejscu coś takiego, kurczę, nie zmieszczę tu farmera naprawdę. Może tu dam. Dobra, to teraz sprzedajemy. Druida sobie na razie zostawimy, może niech mi się... No, można zostawić w sumie druida. A i tak w sumie tu będę chciał postawić paragon, więc w sumie to... Czekajcie, mm, chciałem postawić nie to. Farmera chciałem postawić. O, żeby mnie zbierał.
Dobra. Dobra, i teraz na kolejny tier to może już Paragon będę stawiał w sumie? Jak myślicie, Paragon na kolejny tier? Nie to, nie to, nie to, nie to. Yy, dobra. I Paragon będę chciał w, właśnie w tym miejscu sobie postawić. Więc super. Dobra, no nie, nie wiem, czy mi się uda zbierać, a raczej wątpię. Ale zobaczymy. A właśnie, zapomniałem jeszcze o tym tierze, dobra. Teraz tak, to sprzedajemy tutaj, pyk, pyk, pyk. I tu sobie damy kolejne faremki, dobra. To sprzedam. I dajemy, dajemy tutaj, dajemy tutaj farmerów. Cyk. I ulepszamy pod górę. Dobra. Za chwilę wyjdzie kolejny boss, ale raczej sobie poradzimy, zobaczymy. E, kupię sobie może kleję jeszcze. Klej w sumie będzie dobry też. W tym miejscu. I dobra. No i teraz zbierajmy na, wiadomo, na Paragon. Ale zanim to, to sobie damy tutaj trochę darmopek. Ja zrobię tak po prostu, dobra. Żeby mi, żeby mi zatrzymało rundkę przed bossem. Dobra. No i teraz yy, postawię sobie raczej tyle mi starczy w sumie tych. Dobra. I teraz ulepszajmy. Więc, więc, ja, więc ja zrobię cięcie i zobaczymy się, jak poulepszam sobie te, te, te mapeczki, więc za chwilę wrócę. Dobra, jestem z powrotem. Właśnie zapo- w ogóle z, e, przypomniałem sobie, zapomniałem o tym, o overclocku. Zapomniałem, więc kupuję. I zapomniałem overclockować. Także no, dobra. A wstawmy sobie tutaj. I teraz tak, no i teraz. Więc dobra, więc teraz zbierajmy sobie na tego. Na Paragon w sumie teraz zbierajmy. Także no. No, uda się, powiem wam szczerze, uda się nazbierać na luzie, więc... Także no. Cyk.
Dobra. Już nam niedużo, no, już nam niedużo brakuje. Także w ogóle... Także no... Dobra, więc teraz tak, sprzedaję pyk tego i kupujemy Paragon. Dobra, i mamy, mamy Paragon. No i teraz powinien wygrać to, więc... No i dobra, więc... Więc następny tier też powinien w sumie wygrać, więc dobra. Więc ja zam, więc ja, dobra, więc, więc ja wam zrobię cięcie raczej, więc zobaczymy się na kolejnym tierze. Kupię sobie to też. I teraz tak, no i więc, więc, więc zobaczymy się na kolejnym tierze. No ostatnim, więc za chwilę się zobaczymy. Dobra, jestem z powrotem. Postawiłem sobie troszkę jednostek i raczej powinniśmy to wygrać. Postawię sobie jeszcze piąty tier tego, dobra, więc zaczynamy. Postawiłem sobie jeszcze Paragon, trzeci level, no taki średni, więc to weźmy sobie, sprzedajmy jeszcze to. No i zaczynamy. Raczej powinno się udać, więc bez większych problemów, więc zaczynamy. O, jak szybko poszedł ten boss, o kurde. W ogóle jak się Paragon no, włączył, to tak szybko poszedł. A to nie jest, to nie, to nie, to nie jest jeszcze ostatni boss, dobra, myślałem, że to ostatni, dobra, więc... Więc, więc ja wam, dobra, więc ja wam zrobię kolejne cięcie, zobaczymy się już na ostatnim bossie. Myślałem, że to jest ostatni, ale dobra, jednak się pomyliłem. Dobra, jestem, jestem widzowie rundkę przed bossem, więc zaczynamy. Rund, rundka przed bossem, więc zaczynamy, więc... Postawiłem troszkę upgrade'ów tutaj to, postawiłem to też, postawiłem, o dobra, teraz dopiero boss będzie, dobra, jest super. Dobra, to już wreszcie jest ostatni ten tier, dobra, w sumie, super, dobra. Dobra, zmieńmy tutaj. Raczej się powinniśmy poradzić, więc bez większych problemów.
Dobra, no i, no i się udało, super. Więc, więc, no, więc zapraszam do, do, do jeszcze jednego materiału w tym samym dniu, więc... I tak, na pewno sobie, zobaczmy w ogóle, jakie są zasady na, na, elit, na, na elitarnym poziomie. Czy takie same? O. Takie same w sumie, no, takie same, więc... Nie, czekaj, tutaj można... Nie, dobra, nie, takie same są, dobra, w sumie, dobra, super. Takie same są zasady, więc ten materiał z elitarnego jutro się pojawi odcinek, więc a dzisiaj zapraszam was jeszcze na jeden, na jeden materiał, więc papa, cześć.